Witajcie. Większość ludzi postrzega wyspy jako malownicze miejsca, na których miło spędzić niezapomniane wakacje. Ale czy wiecie, że istnieją też takie, z których możecie nie wrócić cało i zdrowo? Dzisiaj opowiem wam właśnie o takich wyspach. Miłego oglądania. Atol Bikini. Wyspy Marshalla. Atol to rodzaj wyspy, która jest wyniesieniem na dnie oceanu, zwieńczonym koralową nadbudową. Rafa po obwodzie tworzy grupę wysepek rozdzielonych cieśninami, przez które ocean łączy się z laguną. Jeśli wysp nie oddziela woda, ląd tworzy okrągły pierścień z laguną w środku, która nie ma połączenia z oceanem. W takim przypadku wody wewnętrzne mogą być mniej słone niż te na zewnątrz. Atol Bikini zalicza się do najniebezpieczniejszych na świecie z dwóch powodów. Po pierwsze ze względu na ogromną liczbę rekinów. Po drugie przez promieniowanie. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego do pięćdziesiątego ósmego roku U S A przeprowadziły tu dziesiątki testów broni jądrowej, po których wyspa uległa niemal całkowitemu zniszczeniu. Mimo to już dziesięć lat później ziemię uznano za bezpieczną i atol zaczął się zaludniać. Kilka lat później okazało się jednak, że osadnicy nieco się pospieszyli, ponieważ poziom promieniowania wciąż jest tu kilkakrotnie wyższy od normy. Queimada Grande, Brazylia. Wulkaniczna wyspa na Oceanie Atlantyckim odległa o trzydzieści pięć kilometrów od wybrzeża Brazylii w okolicy São Paulo, znana jest również jako Wyspa Węży. Zamieszkuje ją jeden z najniebezpieczniejszych gatunków węży na świecie. Żararaka wyspowa, której ukąszenie powoduje szybką martwicę tkanek, ostrą niewydolność nerek oraz krwawienie z przewodu pokarmowego. Śmierć zdarza się w siedmiu procentach przypadków. Na wyspie Queimada Grande roi się od tych jadowitych gadów. To jedyny znany w historii przypadek, kiedy gadzia społeczność całkowicie wyparła człowieka. Gdy w dziewiętnastym wieku pewna firma bananowa z São Paulo planowała utworzyć tu plantację bananów, węże postawiły zdecydowany sprzeciw. Robotnicy, którzy ledwo zeszli na ląd, zostali dosłownie zaatakowani przez pełzające gady. Nie uratowały ich nawet wysokie buty. Żararaki doskonale wspinają się po drzewach, zaczajają się całą grupą i atakują ofiary z góry. Ludziom udało się jedynie objąć we władanie tylko niewielką część lądu, na której zbudowano latarnię morską. Wszyscy trzej latarnicy, jeden po drugim, zmarli z powodu ukąszeń węża. Z tego powodu, a także w trosce o zachowanie fauny i flory, władze kraju zakazują zwiedzania wyspy, która trafiła na listę najbardziej niebezpiecznych miejsc na Ziemi.
Miyakejima to wyspa wulkaniczna na Oceanie Spokojnym położona niemal dwieście kilometrów na południe od Tokio. W jej centrum znajduje się wulkan Oyama, który okresowo wybucha. Podczas erupcji w dwutysięcznym roku z krateru zaczął wyciekać trujący gaz wulkaniczny, a całą ludność wyspy ewakuowano na cztery i pół roku. Chociaż okres ewakuacji dawno się zakończył i otwarto sezon turystyczny, z krateru wciąż uwalniają się niewielkie ilości gazów. Turyści, którym brakuje ryzyka, odwiedzają wyspę z, z przyjemnym dreszczykiem emocji. Jak wszyscy mieszkańcy, noszą ze sobą maski przeciwgazowe. Nigdy nie wiadomo, kiedy podły wulkan może ponowić gazowy atak. Obecnie jego aktywność jest monitorowana przez Instytut Geografii i Instytut Naukowo-Badawczy do spraw Zapobiegania Katastrofom. Gruinard, Wielka Brytania. Podczas drugiej wojny światowej rząd brytyjski zdecydował się przetestować bakterię wąglika. Do badań wybrano opuszczoną szkocką wyspę Gruinard o powierzchni dwóch kilometrów kwadratowych. Przywieziono tu osiemdziesiąt owiec, na które z samolotu zrzucono bombę wypełnioną Bacillus anthracis. Nad zwierzętami zawisła brązowawa chmura i wkrótce na wyspie nie pozostało już ani jednej żywej istoty. Badacze ubrani w kombinezony ochronne zebrali zwłoki owiec, pobrali próbki skóry oraz narządów wewnętrznych i spalili ich szczątki. Eksperyment nie pozostawił wątpliwości ku temu, że wąglik może zamienić ludne miasta w niezamieszkane pustynie. Śmiertelne bakterie nie boją się ani upałów, ani suszy. Wyspę Gruinard oficjalnie uznano za strefę zamkniętą i przez kilka dziesięcioleci tylko wtajemniczeni wiedzieli o tym, co się tutaj wydarzyło. trzydzieści lat temu wyspę oczyszczono. Ramree, Myanmar. Ta wyspa znana jest z najkrwawszego ataku krokodyli na ludzi w historii. W styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku brytyjsko-indyjskie wojska rozpoczęły ofensywę przeciwko Japończykom. Miały za zadanie odbić Ramree oraz sąsiadującą z nią wyspę Cheduba i założyć tam bazę sił powietrznych, aby komunikować się z lądem. Już w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku trzydziesta szósta Indyjska Brygada Piechoty wspierana przez artylerię morską i lotnictwo wylądowała na wyspie i zaczęła wypychać japoński garnizon na bagna namorzynowe. Brytyjscy żołnierze, w tym przyrodnik Brew Stanley Wright, który brał udział w bitwie, twierdzili, że Japończyków zaatakowała duża liczba krokodyli różańcowych. Wright wspomina to tak. Rozproszone strzały z karabinów rozlegały się w ciemnościach bagien przecinane krzykami Japończyków miażdżonych szczękami ogromnych gadów. Sceptycy twierdzą jednak, że Japończycy już miesiąc wcześniej próbowali przedrzeć się przez bagna na drugą stronę wyspy, otoczeni jednak przez zjednoczone wojska umierali na szkorbut i malarię.
A w dniach dziewiętnastego dwudziestego lutego dżunglę zbombardowali i spalili Amerykanie, z czego z życiem uszło tylko dwadzieścia osób. Tak czy inaczej, w Księdze Rekordów Guinnessa zdarzenie to odnotowano jako największy atak krokodyli na człowieka na świecie. Jeśli nie setki, to z pewnością dziesiątki japońskich żołnierzy zginęło w wyniku ataku tych gadów. Północny Sentinel, Indie. Jedna z wysp andamańskich w Zatoce Bengalskiej znajduje się na zachód od południowej części południowych Andamanów i ma powierzchnię siedemdziesięciu dwóch kilometrów kwadratowych. Wyspa jest oficjalnie administrowana przez Indię jako część połączonego terytorium Andamanów i Nikobarów. Północny Sentinel to jednak ojczyzna Sentinelczyków, których populację szacuje się obecnie na około pięćdziesiąt do czterystu osób. Ten tubylczy lud odrzuca jakikolwiek kontakt ze światem zewnętrznym. Ponieważ nigdy nie zawarto żadnej umowy z mieszkańcami tej wyspy i nie ma żadnych zapisów o fizycznej zwierzchności, na mocy której mieszkańcy wyspy uznaliby niezależność od Indii, wyspa znajduje się w stanie nieokreślonym. Zgodnie z prawem międzynarodowym traktuje się ją jako suwerenną jednostkę pod indyjskim protektoratem. W dwa tysiące czwartym roku wyspę nawiedziło tsunami. Miejscowi przeżyli, co potwierdziła załoga helikoptera indyjskiego rządu po tym, jak tubylcy próbowali przepędzić go strzałami z łuku. Wyspa Poveglia, Wenecja. Poveglia, choć znajduje się między Wenecją a nieodległą wyspą Lido, jest zamknięta dla turystów. Niedawno obchodziła swoistą rocznicę, pięćdziesiąt lat od opuszczenia tego miejsca. Co więcej, pilnują jej łodzie patrolowe, które nie dopuszczają ciekawskich turystów. Owszem, za odpowiednie wynagrodzenie można znaleźć śmiałka, który własną łodzią zgodzi się zabrać tam chętnych. Ale uwaga! Z wyspy często dochodzą jęki i krzyki, a czasami widać dziwne światła. Niektórzy twierdzą, że widzieli istotę we mgle, a czasami słychać bicie od dawna zdjętego dzwonu. Dawno temu na wyspie wybudowano szpital psychiatryczny. Zgodnie z powszechnie panującym przekonaniem jego dyrektor bez znieczulenia przeprowadzał na pacjentach rozmaite eksperymenty. Ci wreszcie zbuntowali się i zmusili go do rzucenia się z dzwonnicy. Okrutnik nie zginął jednak od upadku. Wokół niego rozpostarła się mgła, owinęła wijące się ciało i udusiła go. Buntownicy zamurowali zwłoki w wieży. Teraz po wyspie błądzi jego duch. Ostatnio pewien włoski biznesmen, Luigi Brugnaro, wydzierżawił wyspę na dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Daleki od wszelkich przesądów, zamierza budynki przekształcić w hotel.
Wyspy Tuvalu, Polinezja. Głównym zagrożeniem dla tej wyspy jest okresowy wzrost poziomu oceanu. Najwyższy punkt na lądzie znajduje się zaledwie cztery i sześć dziesiątych metra nad wodą, dlatego od czasu do czasu wyspa zamienia się w podwodną, co mocno denerwuje miejscowych, zwłaszcza rybaków. To wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się filmik, łapki w górę, piszcie komentarze i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia!